Pobawmy się w zgadywanki. Ja Wam pokazuję smartfona, a Wy mówicie, kto jest jego producentem. Samsung, prawda? A guzik jednak. Honor 9. Oto urządzenie, które właściwie mogłoby być Samsungiem, gdyby nie miało napisu Honor. A będąc poważnym, Honor 9 to właściwie identyczny smartfon jak Huawei P10, różnią się od siebie detalami, różnią się przede wszystkim konstrukcją. Honor 9 został wykonany z dwóch tafli szkła połączonych aluminiową ramką. Tył to kilka różnych warstw szkła nałożonych na siebie, które tworzą właściwie swego rodzaju takie refleksy, odbija się to światło naprawdę ładnie. W rezultacie Honor 9, o ile oczywiście nie zapaskudzimy go naszymi palcami, które zbiera bardzo szybko i bardzo lubi po prostu wyglądać, jakby został, nie wiem, dotknięty przez milion ludzi. Wygląda ładnie. Chciałby wyglądać ładnie, jeśli jest czysty. Krawędzie zagospodarowano w sposób standardowy. Na dole USB-C standard 2.0, czyli nie spodziewajcie się tego, że jeżeli podłączycie smartfona do komputera, to że pliki będą przesyłane w mig. Będą przesyłane z taką samą prędkością jak w przypadku smartfonów ze złączami micro USB. Różni się to właściwie tylko rodzajem wtyczki. Na lewej krawędzi szufladka na kartę SIM oraz microSD, a właściwie dwie karty SIM, albo kartę SIM plus microSD, albo dwie karty microSD. Oh wait, jednak nie. W każdym razie mamy tutaj rozwiązanie typu hybrid SIM. Możemy jednocześnie zastosować właściwie kilka różnych wariantów. Głośniczek multimedialny gra dość przeciętnie, tutaj właściwie trudno powiedzieć o nim coś więcej. Za to bardzo fajnym rozwiązaniem jest port podczerwieni na górnej krawędzi, który możemy wykorzystać do sterowania sprzętem RTV. Obsługiwanych jest ponad 2,5 tysiąca urządzeń. Wszystko konfigurujemy z poziomu dedykowanej aplikacji, a następnie po prostu wykorzystujemy nasz smartfon jako pilota. Fajny bajer, fajny gadżet, no ale oczywiście to nie jest nic nowego. Właściwie najważniejszym elementem każdego smartfona jest wyświetlacz. W Honorze 9 mamy panel IPS o przekątnej 5,15 cala, rozdzielczość Full HD i daje to nam zagęszczenie pikseli na poziomie 428 ppi i jest to wartość w zupełności wystarczająca w przypadku takiego smartfona. Nie ma sensu stosowania paneli 2K czy lub 4K. Jedynym efektem takich decyzji jest krótszy czas pracy na baterii, a użytkownik i tak nie widzi tak naprawdę różnicy między szczegółowością takiego panelu. Ekran stanowi 70% ogólnej powierzchni przodu smartfona i to jest niewiele. Duże powierzchnie pozostawione nad ekranem oraz pod ekranem nie robią dobrego wrażenia, szczególnie jeśli spojrzymy na konkurencję, która stosuje albo zakrzywione wyświetlacze, albo w ogóle rezygnuje z ramek. Huawei tutaj trzyma się też tej cieniutkiej, takiej grubej na 1 mm czarnej rameczki wokół samego panelu i też nie wygląda to wcale ok.
Moim zdaniem tutaj Honorowi 9 należy się minus. A skoro o przestrzeni nad i pod ekranem mowa, mamy tutaj czytnik linii papilarnych, a obok dwa przyciski dotykowe Back i Multitasking i jest to rozwiązanie różniące się od tego, które mieliśmy w Huawei P10, gdzie operowaliśmy właściwie na tym jednym dotykowym przycisku i czytniku linii papilarnych w jednym. Moim zdaniem jest to rozwiązanie wygodniejsze, bo możemy sobie dowolnie skonfigurować te dotykowe guziczki. Honor 9 posiada akumulator litowo-polimerowy o pojemności 3200 mAh. Technologia szybkiego ładowania pozwala nam na naładowanie go w 40% w 30 minut. Fajny feature i właściwie stosowany przez wszystkich producentów. Na pokładzie smartfona mamy Androida 7.0 z nakładką graficzną EMUI i jest to właściwie nakładka identyczna jak w Huawei P10, jak w Huawei Mate 9. Pod tym względem właściwie nie różni się niczym. Mamy tutaj te standardowe aplikacje Huawei, mamy ten specyficzny interfejs, mamy obsługę motywów. Wszystkie aplikacje są wyciągnięte na pulpit, co pod pewnym względem przypomina interfejs iOS. Są te wszystkie dodatkowe funkcje, które mieliśmy również w innych smartfonach Huawei. Tutaj warto zwrócić uwagę na system zarządzania aplikacjami, który działa w sposób dość agresywny, dość szybko bije aplikacje, dlatego musimy się wspomagać po prostu ręcznym wykluczaniem ich albo korzystaniem z ikonki kłódeczki na ekranie multitaskingu, która chroni dany program przed zabiciem go w tle. Na pokładzie smartfona znajduje się Kirin 960. Jest to procesor konstruowany w architekturze Big Little. Mamy 4 rdzenie Cortex A73 i 4 rdzenie Cortex A53. Wszystko to wspierają 4 GB pamięci RAM oraz układ graficzny Mali G71 MP8 i jest to właściwie wystarczające do komfortowej pracy. Nie wiem, jeżeli ktoś potrzebuje Snapdragona 835, to chyba tylko dlatego, żeby kopać na nim bitcoiny. Ale generalnie Kirin 960 jest wystarczający do gier, do aplikacji, do multimediów, do przerabiania zdjęć, do oglądania filmów. Nie wiem, co jeszcze można zrobić ze smartfonem, który posiada 8 rdzeni, naprawdę w najnowszej technologii, 4 GB RAMu i całkiem mocny procesor graficzny. Więc jeżeli obawialiście się do tej pory, że smartfony Huawei źle sobie radzą z grami, to sobie już radzą dobrze. Jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną, tutaj pojawia się mały zgrzyt, bo w Huawei P10, a przynajmniej w większości egzemplarzy, bo tam była pewna aferka z pamięciami, mieliśmy pamięci UFS 2.1, które są bardzo szybkie. W Honorze 9 we wszystkich egzemplarzach mamy pamięci eMMC 5.1, czyli to jest starszy standard, wolniejszy standard, który no oczywiście przekłada się na wydajność, przekłada się na wyniki benchmarków. Nie znaczy to oczywiście, że smartfon działa dużo gorzej, że smartfon się tnie, że aplikacje się uruchamiają wolniej.
Ok, aplikacje uruchamiają się wolniej, ale nie aż tak bardzo, żeby nas to jakoś szczególnie dotknęło. Także warto mieć to na uwadze, choć nie jest to element, który powinien decydować o tym, że wybierzecie smartfona A zamiast smartfona B. Honor 9 posiada dwa aparaty. Nie są one sygnowane żadnym logo, żadna Leica, żaden Kodak, żaden inny producent nie dostał pieniędzy od Huawei za to, że mógł sobie tutaj umieścić swój znaczek. O, tu. Pierwszy z aparatów ma matrycę 20 megapikseli, drugi ma 12 megapikseli, no i oba mają dość wysoką przysłonę 2,2. W przypadku smartfonów Huawei właściwie trudno było zaobserwować modele, które posiadały tą przysłonę jaśniejszą, niższą, więc tu kolejny minus się należy Huawei, że się trzyma tych wysokich przysłon i to odbija się na zdjęciach w nocy. Oczywiście mamy tutaj fenomenalny tryb wykonywania zdjęć w nocy z bardzo długim naświetlaniem, do którego potrzebujemy statywu albo jakiegoś usztywnienia dla smartfona, ale to nie rozwiązuje całkowicie sprawy, bo zdjęcia nocą wychodzą takie sobie, delikatnie mówiąc. Drugim minusem jest brak optycznej stabilizacji obrazu. Zastąpiono ją elektronicznym odpowiednikiem, co sprawia, że podczas rejestrowania wideo ta stabilizacja obrazu nie jest tak dobra, jakbyśmy sobie tego życzyli. A jeśli chodzi o rejestrowanie wideo, mamy tutaj możliwość zapisywania filmów w rozdzielczości 2160p i płynności 30 klatek na sekundę, czyli standardowo. Warto również przyjrzeć się innym funkcjom, które mamy w aparacie w Honorze 9. Jest to m.in. dwukrotny bezstratny zoom, który uzyskujemy dzięki zastosowaniu dwóch aparatów. Mamy oczywiście tryb upiększania, mamy HDR, mamy panoramy, mamy te wszystkie filtry, które możemy nałożyć na zdjęcie. Także pod tym względem Honor 9 nie ustępuje innym smartfonom Huawei, a przy tym oczywiście pozwala nam na uzyskanie różnych ciekawych, niebanalnych, interesujących efektów. O ile oczywiście wykonamy dobre zdjęcie, a z tym po zmroku może być ciężko. Cena Honora 9 to 2199 zł i jest to zdecydowanie za dużo, mimo że sam smartfon kosztuje o 500 zł mniej niż Huawei P10 w momencie swojej premiery. Czarą goryczy przelewa fakt, że w Niemczech smartfona kupimy taniej, bo za około równowartość 1800 zł. No i tu pojawia się zgrzyt, no bo przecież Niemcy są biedniejsi niż Polacy, Polacy są bogatsi i Polacy muszą kupować droższe smartfony, czy jakoś tak. W każdym razie to trochę rozczarowuje, szczególnie, że w przypadku niemieckiego Honora 9 w gratisie otrzymujemy jeszcze opaskę Honor mierzącą kroki, co daje jeszcze jakieś dodatkowe 400 zł oszczędności. Wracając jednak do polskich naszych smutnych realiów, powinniśmy liczyć na to, że Honor 9 niedługo stanieje, a jeżeli tak się stanie, jeżeli będzie kosztował około 1700 zł, 1800 zł, to będzie naprawdę ciekawą propozycją, bo jest to smartfon przede wszystkim ładny, smartfon nie ustępujący niczym, jeśli chodzi o jakość wykonania, o możliwości, o wydajność, o podzespoły, nie ustępujący niczym innym smartfonom Huawei. I tu właściwie możemy zakończyć ten nieco długawy test, a Was zapraszam do pytań, do komentarzy, do uwag. Jeżeli chcecie coś wiedzieć więcej o Honorze 9, to oczywiście chętnie na ten temat odpowiemy. Dzięki, trzymajcie się, cześć!